Brzuch trzeba tak samo rozciągać jak każdy inny mięsień. On tak samo czerpie, po prostu za dużo siedzimy i to też wszystko, że, że skraca przez to. Robimy to w ten sposób. Nogi w, ten, w tej pozycji, ręce trochę na zewnątrz, pępek wciągnąć i w, i w tej pozycji po prostu nasze biodra wiszą. Odpalimy teraz czas. Robimy to już oczywiście razem. Plecy trochę, trochę do góry, tak, tak jak kot, pępek do tyłu i biodra po prostu wisi. I biodra wisi. Tak samo tutaj będą trzy aktywne rozciągania. I biodra wisi. Jeszcze trzy sekundy. I aktywne pchamy teraz kolana do podłogi. Pchamy kolana do podłogi. Jeszcze trzy sekundy. Dwa. Puścić i biodra wisi. Grawitacja robi wszystko, nic nie musisz zrobić. Już mamy pięćdziesiąt sekund. Jeszcze pięć sekund i następne aktywne rozciągania, dokładnie. I teraz kolana do maty. Pchamy kolana do maty. Jeszcze cztery sekundy i jeszcze bardziej, bardziej, bardziej. I puszczamy. I biodro wisi. I biodro wisi. Pępek wciągać, nie zapomnieć. Uszy trzeba widać, nie? Uszy trzeba widać. I aktywne. dziesięć sekund aktywne. Kolana do maty. Jeszcze bardziej, bardziej, bardziej. Kolana do maty. I puszczamy. I ostatnie dwadzieścia sekund pasywne rozciągania. Pępek wciąga, wciągać, uszy widać i biodra wisi. Jeszcze pięć sekund. Jeszcze dwa. I też ten program musimy oczywiście teraz zapisać. Ręce do przodu i do góry. I do góry, jeszcze bardziej, do góry, do góry, do góry. I jeszcze bardziej do góry, jeszcze trzy sekundy. I do góry. I ten program jest też zapisany. W ten sposób rozciągamy brzuch. Tak samo raz dziennie, sześć razy w tygodniu. I wszystko jest perfekt.